Hej. Zapiąć ci?
A co to znowu przebieranki jakieś?
Co za przebier? Zapiąć? Pokaż. Główka do góry. Gdzie teraz idziemy?
Do tego miejsca tam, gdzie jest takie coś i tam jest taki playground i tam jemy.
Tam gdzie jest plac zabaw, tam jest
Taki soft playground.
Tak, i od razu jakaś restauracja. Kupimy sobie jakieś kawusie, jakieś ciasteczko, tak?
Tak, i jeszcze są gofry.
No to idziemy tego szukać, szybciutko. Baby. No ale to jest wyjście.
Gdzie idziemy?
No tam na tę końcówkę, gdzie to? My co, minęliśmy tam coś, chodźcie tam. Wracamy się. Idziemy, kochanie, idziemy. Tak, kochanie, idziemy szukać tego.
Kacper, siądź koło Lila, siadaj.
Usiądźcie, to ładne zdjęcie zrobimy. Lilisia po drugiej stronie, kochanie, po drugiej stronie. To nie jest prawdziwy pan, to nie jest prawdziwy pan. To są lalki, kochanie, to są lalki, szybciutko. No siadaj, usiądź, kochanie.
Nie, nie jest prawdziwe.
No nie są prawdziwi, kochanie, siadaj.
Siadaj koło Kacperka, no.
Uwaga.
Robię zdjęcie takie.
Tak, to zrobi zdjęcie, uwaga. Ciach. Mamy to. Idziemy dalej.
No, mama robi.
Chodź, idziemy szukać tego placu zabaw i tej restauracyjki. Szybciutko. Ale nie wydaje mi się, tam coś chyba wjeżdżał, tam ten, szybciutko, tam, tam, tam. Tam coś chyba wjeżdżał, tam znaczy dźwięk silnika, szybciutko. Tam. No, to tu jest ten. Szybciutko, kochanie, idziemy tutaj. Słucham?
A kiedy będziecie
Pić Tak.
robić order, a my pójdziemy i pobawimy.
Nawet tylko pić.
Trzymasz?
No potrzymam.
Musimy ściągnąć.
Kacperek, tam będzie tam, bo jest tok dwójka.
Piątka.
Będzie stam, szybciutko. Dawaj, trzymaj.
Gdzie jest tam?
No szukaj, no stał, tu jest, tok dwójka. Lili! No bo mamusia poszła zająć stoliczek, chodź.
Dwa?
Chodź, szukamy tego.
Gdzie? Lawata.
Można kolorować. O jest, dawaj, tu Kacperek, zobacz.
Ja, a które to jest?
No, tam gdzie ten tok dwójka jest, zobacz, przytrzymaj.
To jest dwójka?
Szukaj, tatuś zaraz ci pokażę. Nie ten, nie ten, no tatuś zaraz ci pokażę, mówię szukaj, bo tatuś nie mogę, nie może jedną ręką, bo kamerę trzymam.
Czekaj.
Tu, ten. Dawaj.
Czekaj.
Cia.
Ale popatrz.
Super, Lili daj, chodź kochanie, Lili.
Patrz. O, czekaj, ja nie chcę.
Daj kochanie.
To teraz potrzymaj.
Chodź za Lilusię jeszcze zrobić, chodź, bo Lilusia tam jest zajęta. Proszę, za Lilusię. Za Lilusię, come on. No dobrze. Chodźcie, nagramy jeszcze troszkę tu sprzętu.
Idź z nimi na górę. Idź.
Szybciutko na górę.
No to wiesz, co się bawi.
No szybciutko na górę.
Tak. A jak nie podnoś mi?
Zobacz, a to przez siateczkę widzisz, kochanie, przez siatkę widzisz, chodź.
Ej. Go
Idziemy, kochanie, chodź. Chodź, łobuziarko, chodź. Powolutku, powolutku. Szybciutko. Chodź, zobaczymy na podkoszuleczek. Zobacz, czy będzie na ciebie pasował. Przymierz. Pokaż. Uwaga.
Mama,
Albo tak.
Jeszcze będzie troszeczkę. Będzie dobry. Czyli tamto był za duży. Bierzemy tego?
Tak. To
Kacper.
Taki moro chciałeś?
Ale w lacie.
Nie wiem.
Nie, no na pewno podkoszuleczek. To trzymaj podkoszuleczek. Kacperek, trzymaj podkoszuleczek, tego bierzemy na pewno.
Czy ja może teraz?
A co to jest?
Ale takie do strzelania.
Na strzelanie na wodę?
Ej.
Nie no, patrz, tutaj są, musimy takie...
Na kulki? Ej, piłki są. No dobra.
Tak, tam piłki są.
Ej, piłki są. To.
A czemu?
To jest ten.
Chodźcie, teraz zobaczymy na arenę główną, prawda? Nagramy troszkę czołgów. Jak jeżdżą po arenie głównej.
Lilusiu.
A chłopcy, może by to coś się pobawić?
<laughs> Później jak będziemy mieć jeszcze czas, chodź. Bo jeszcze musimy tam dwie hale zwiedzić. Zobaczymy, co jest w dwóch halach w środku jeszcze. Już jest 20 po dochodzi, a 15 po miało się zacząć jakieś tutaj kolejne show. Chodź, kochanie.
Pasiołki.
Centurion.
Kasperku.
So she is owned and maintained in usual order by the Royal Netherlands Army Heritage Collection.
Jeżdżą? Obuzie!
Znać.
Super, co?
Tak,
Co? Hej, hej.
Then we're into British Army territory because you have the Chieftain.
Hej, hej.
A kiedy pana jedą tam?
Behind that, the Challenger 1, and then the French light Challenger since World War II.
No, tak kółeczka robią, żeby pokazać.
Tak.
These tanks are much bigger,
Nie.
Tak, tak. Trzymaj, trzymaj się mnie.
World War II.
Kasper, chodź.
Standing up. Was then
Siu.
to down inside the tanks, a different way of looking at tanks. Now, one thing about tanks, depending on what you want the tank to do, there is a three-part equation of protection, firepower, mobility. You've got to get those right. Now, the designers of Leopard were thinking that the tank is close to the tank, not close to the ground.
Tata! Ja nie muszę.
Co jest, kochanie, jeszcze? Słoma, można sobie usiąść, panie, na słomie. Zobacz, kochanie, super sprzęty. Patrz, jakie samochody super. Citroen. Ciężarówka Citroena. Że czołgi są? Wozy pancerne. Panzer Pionier.
Tam są
Batalion 80. Tam są jeszcze czołgi? Wow, tam jeszcze czołgi widać. Chodź, chodź, skamerujemy.
A możemy tam wejść?
Czy możemy tam wejść? Nie, raczej, kochanie, raczej nie możemy wejść. A patrz, jaki tu stary, kochanie, zobacz. Patrz na tego. Ten super, patrz. Patrz. Wyjechali Mark 1. Mark 1 wyjechał, popatrz się. Wyjechał na zewnątrz ten czołg, zobacz. Wow, no tutaj mają piękne sprzęty. Patrz na tą ciężarówkę.
But still used today, though in the form of a fin-stabilized version known as HEAT-FS.
So, ladies and gentlemen, boys and girls, and everyone else that's here this afternoon,
Baby, patrz, jakie działo. Patrz, Kasperku, jakie tutaj działo.
I'm a little bit concerned we haven't had any pyrotechnics for a short while, so you may have sort of just dozed off in the sun, but can you just make sure you let me know you're awake?
Wow. No to jest konkretne działo. Nie wiem, czy przejdę.
I'm going to ask you one question and one question only, and bear in mind that the boys and girls from across the road are here to hear it.
Wow.
Are you ready to see the British Army in action?
Patrz, jakie super. Chodź, idziemy.
I think we'll take that as a yes.
Chodź, Kasperku, chodź, kochanie.
That's pretty good.
Idziemy. Idź, żabko, idź.
You are going to see an amazing display. If you're paying attention to the last video, Van the Tank Man was talking about the fact that one of the things you'll see is lots of smoke.
Idziemy, idź. Ale zaraz, no teraz, to chodź, tam się jeszcze wrócimy, chodź. No chodź, bo będzie jechał ten.
Otherwise, they do like to pour diesel onto the hot exhaust.
Chodź, będzie kochanie, chodź. Army będzie, chodź.
So just bear that in mind if you
British.
British Army teraz będę pokazywać, tak? Ale mają super sprzęciki tutaj, proszę, zobacz.
Patrz.
also be aware that there'll be some great photo opportunities for
Słuchaj, nie?
Jest takie, a tam są bliskie siedzenia.
behind you as well, everybody sees this. Now, before we get underway, I'm just going to grab David Who's going to be one of the sergeants here taking you through the final bits.
Siedzenia są bliskie. Co? Są bliskie siedzenia.
Chodź, kochanie, chodź. Chodź, Iliusiu.
Siedzenia są blisko.
Siedzenia? Nie, te siedzenia są zajęte już, kochanie, chodź.
Za ubikacją, nie?
Liberty Truck. USA, zobacz.
Around and everything, but thank you. I always say this, thank you so much for making the effort for coming, for supporting the museum.
Chodź, kochanie.
I hope you all have had a good time.
Widzę, kochanie, zobacz. To taka, chodź. Boże, tato się nie może wysłowić.
Ja też widziałam lód.
Widziałeś człowieka?
Tak.
Baby, chodź, nagramy tylko tutaj jeszcze. Chodź, kochanie. Szybciutko, zobacz, jadą jakieś czołgi, chodź.
A ten ciąg? Idziemy tam? Idziemy na
Zaraz idziemy. Nie, to tu będzie widać, wszystkie wyjeżdżają stąd. O, patrz, jedzie ten, co chcielibyśmy go zobaczyć, Challenger 2, zobacz, ten drugi. Konkretny sprzęt. Nie no, ten Challengerek to jest piękny. Słucham, kochanie. Czekaj.
O, a tam tata, co to jest? To tam
Para, jakaś. Dobra, chodź, jeszcze przejdziemy tam, nagramy te namioty i idziemy do autka powolutku, tak? Choć jeszcze przed nami, jeszcze zmęczony jesteś? To znaczy, że było fajnie intensywnie, wiesz, jak jesteś zmęczony. Chodź, jeszcze przed nami 2 godzinki drogi do domu. Także chodź, nagramy jeszcze krótki film i I co? Jedziemy do domku, tak? No to chodź, zobacz, patrz jaki pistolet, zobacz. Zobacz jaki, patrz jaki, patrz jaki. No ale patrz, ile karabinów jest, zobacz, kochanie.
Ale to są takie.
Widzisz? No ale superanckie, co?
No.
Popatrz, jaki pistolet jest. Ten się chyba nazywa MG44, a tamtych tatuś tak nie zna. Akurat tatuś tak na pistoletach się nie zna. Okej, chodź na tą ciężarówkę, zobaczymy. Prawdziwe, to są prawdziwe, tak, kochanie? Są prawdziwe, tak.
Mogą strzelać.
Mogą strzelać, tylko nie ma do nich ostrej amunicji na szczęście. Chodź, kochanie.
Tak, z tego, co ma taki hammer.
Aha, to mówisz o rewolwerze, tak?
Tak, jak tak.
O, patrz, jest i jeep amerykański. Superancki, co? Namiociki. Jak tam, Lilisiu? Chodź, kochanie. Chodź, kochanie, chodź. Mama. Chodźcie, idziemy. Idziemy do autka powolutku. O, jakiś tata super motorek widzi. Idziemy, mama, idziemy. Fajny sprzęcik. No dobra. Zróbcie ładnie, papa. Bo już kończymy, powiedz, na dzisiaj.